Cześć, ja nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj opowiem Ci o tym, w jaki sposób przeprosić kobietę jak prawdziwy mężczyzna. Jednym słowem, jak zrobić to w sposób skuteczny, sposób właściwy, sposób również taki, który nie będzie umniejszał Twojej własnej wartości, a pokaże, że jesteś po prostu mężczyzną, który bierze odpowiedzialność za swoje czyny. Więc jeżeli zdarza Ci się czasami popełnić jakiś błąd, powiedzieć coś nie tak, albo coś błędnego lub głupiego, to ten film jest zdecydowanie dla Ciebie. Jak być może wiesz, ja zajmuję się flirtem, podrywaniem i relacjami od 2006 roku. I ja zauważyłem, że masę dostaję wiadomości, maili, zapytań o konsultacje na przykład od facetów, którzy spierniczyli jakieś rzeczy w swojej relacji. I ja zauważyłem, że są dwie tendencje, dwie rzeczy, które mężczyźni robią, kiedy popełnią jakiś błąd. Pierwsza tendencja to jest taka, że w ogóle nie potrafią wziąć na siebie odpowiedzialności. Co ty, słuchaj, wszystko super, ja to byłem okej, to ty coś tu wymyślasz w ogóle, co to za problemy stwarzasz tutaj w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Czyli jak gdyby wszystko z ich strony w porządku, to ty jesteś, wszystko co jest złe, to jest po twojej stronie, ja jestem cacy. Nie potrafię wziąć odpowiedzialności za błędy, które popełnili, ani też przeprosić. Z drugiej strony często mężczyźni za bardzo przepraszają. Nawet jeżeli to nie jest jego wina, albo, że tak powiem, przewina była niewielka, no to mimo wszystko potrafią jakoś się tutaj, prawda, przepraszać, kwiaty w ogóle i nie wiadomo co wymyślać po to, żeby w jakikolwiek sposób zaskarbić sobie łaskę tej kobiety. I to też nie jest dobre, też odnosi to negatywny skutek, jeszcze bardziej umniejszając wizerunek tego faceta, no, który wychodzi w tym momencie na taki trochę może podnóżek, tak, tej kobiety. Więc trzeba nauczyć się przepraszać, brać odpowiedzialność na siebie i przepraszać, robić to w taki sposób, który no, z jednej strony podniesie w jej oczach twoją wartość, pokaże, że jesteś prawdziwym mężczyzną, a z drugiej strony sam właśnie też nie umniejszysz swojemu wizerunkowi i swojemu poczuciu własnej wartości przez takie właśnie płaszczenie się. Więc porozmawiajmy teraz, ja Ci powiem, w jaki sposób powinieneś przepraszać, aby odnieść pozytywny skutek. Więc pierwsza najważniejsza rzecz jest taka, że tylko pewny siebie facet potrafi przyznać się do błędu. Mężczyzna o niskim poczuciu własnej wartości, mający je bardzo chwiejne, do tego na przykład jeszcze taki, który jest perfekcjonistą, wiele od siebie wymaga, taki mężczyzna nie przyzna się do błędu, bo będzie się obawiał, że jego poczucie własnej wartości poleci na łeb, na szyję. Natomiast jeżeli jesteś pewnym siebie, odważnym, silnym mężczyzną, to potrafisz przyznać się do błędu i powiedzieć kobiecie, że ma rację, że w sumie nie powinieneś był tak postąpić Czy że miałeś zupełnie inną intencję i że przepraszasz, że wyszło to z twojej strony tak, jak wyszło, tak? Mężczyzna potrafi, pewny siebie potrafi przyznać się do błędu, nie oczekuje od siebie, że jest idealnym. Druga kwestia jest taka, że czasami po prostu warto rozładować sytuację. Załóżmy, że umówieni byliście na 8, tak? Rozmawialiście przez telefon i ty jesteś święcie przekonany, że mówiliście, że koło 8 się widzicie. Więc spóźniłeś się trochę, a ona jest o 8 i ma gorszy trochę może nastrój i zaczyna ci robić wyrzuty, że się spóźniłeś, to w takiej sytuacji nie ma co kruszyć kopii o to, czy to jest czy na 8, czy koło 8 żeście się umawiali. Nie ma sensu to kruszyć kopii, tylko no po prostu rozładować jak gdyby tę całą atmosferę, powiedzieć, o sorry, tak, już wziąć na siebie to i jak gdyby odpuścić właśnie dla dobra relacji, żeby po prostu rozładować sytuację. Więc to jest jedna z takich sytuacji, gdzie nawet jeżeli to nie jest twoja wina, czasami warto po prostu przeprosić. Trzecia kwestia jest taka, żebyś nie obwiniał się, ale wziął odpowiedzialność, czyli żeby nie było mówienia sobie, a bo jaki ja jestem zły, jaki jestem głupi, to wszystko to jest w ogóle moja wina i jakiegoś takiego dręczenia się bez katowania, czy jakichś takich pokut <laughs> samemu sobie wyznaczanych, ale żebyś wziął odpowiedzialność, że no tak, no spierniczyłem, nie powinienem był tak się do ciebie odzywać, powinien dać ci znać wcześniej informację o tym, albo kurde, no strasznie faktycznie chamsko to z mojej strony wyszło, a nie na zasadzie, a jaki jestem cham, przepraszam, w ogóle ja byłem łajza, czyli bez takiego niszczenia samego siebie, no ale wziąć jednak odpowiedzialność, że no tak, masz rację, tak to mogło wyjść i w sumie przepraszam ciebie za to, tak? To jest dojrzałe męskie podejście. Czwarta kwestia jest taka, żebyś nie przerzucał winy na kobietę, dlatego że nie warto to robić, nie warto wchodzić w ping-pong, kto tutaj jest gorszy, bo ta gra się nigdy nie skończy i to jest tak naprawdę próba tylko jakichś tam charakterów. Więc nigdy nie wchodź w takie przerzucanie się winy w stylu a bo ty coś tam, a bo ty coś tam, tak? Że no faktycznie, no może mogłem trochę inaczej, trochę wcześniej przyjść na przykład, ale to czemu mi nie dałeś znać, czy coś tego typu, tak? Albo no bez sensu jest się przerzucać winą i tutaj mówić coś w stylu, no przepraszam cię, no ale ty przecież mnie wkurzyłaś, a ty mnie zdenerwowałaś, bo coś tam. Bo to, jeżeli już, to mówisz, słuchaj, zdenerwowałaś mnie trochę, ale przepraszam ciebie za to, co ci powiedziałem, tak? A nie w drugą stronę, że przepraszam, ale ty mnie zdenerwowałaś, tak? Jakby to była jej wina. Jeżeli więc chodzi na przykład o coś, co powiedziałeś, to pamiętaj, że chodzi o coś, co powiedziałeś i za to przepraszam, a nie przepraszam od razu za całą sytuację. To też jest taki drobny, drobny szczegół. Piąta kwestia. Wytłumacz, ale się nie tłumacz. Czyli możesz wytłumaczyć, dlaczego tak się stało.
Możesz wytłumaczyć, że na przykład, jak idziemy zgodnie z tym przykładem o spóźnianiu się, że kurczę, że nie doczytałeś, albo że kurczę, wydawało ci się, że umówiliście się na tę i na tamtą, albo że wydawało ci się, że wysłałeś jej na przykład SMS-a, że się chwilę spóźnisz, ale zapomniałeś, to jest okej, tak? Natomiast tłumaczenie się, o przepraszam, bo ja myślałem i tak dalej, za bardzo wchodzenie w detale i takie uniżanie siebie nie jest dobrą rzeczą. Więc możesz powiedzieć kobiecie, wytłumaczyć, że przepraszam, że tak na ciebie, nie wiem, naskoczyłem, czy tak się do ciebie odezwałem, ale po prostu jestem strasznie zestresowany, strasznie wkurzony. Więc żeby ona zrozumiała przyczynę tego, dlaczego ty to zrobiłeś i że to nie było ze złej winy, ze złej twojej woli, ale też, żeby to nie było takie tłumaczenie się, że no ale to nie moja wina, tak? Tylko weź na siebie odpowiedzialność i powiedz, no słuchaj, to stało się dlatego, a nie, słuchaj, to nie moja wina, to wina tego, że jestem wkurzony, prawda? No, to nie jest też dobra rzecz. Szósta kwestia, która łączy się z tym, o czym przed chwilą mówiłem, to jest taka, żebyś nie uniżał się, żebyś się nie płaszczył, żebyś miał jakąś pewnego <laughs> rodzaju, nazwijmy to, pokorę, gdzie powiesz, kurczę, no przepraszam cię, nie powinienem tak postąpić, czy że to, co się wydarzyło, nie było fajne, albo to, co powiedziałem, nie było okej. I to jest w porządku tego typu tekst. Natomiast no, żebyś się nie uniżał, nie płaszczył, że przepraszam, myszko, skarbie, ja ci to wynagrodzę, co ja ci mogę zrobić? Kurczę, ugotuję dzisiaj, posprzątam, jeszcze kwiaty ci kupię, tak? No. <laughs> To nie takie próba przebłagania drugiej strony, żeby ona ci wybaczyła, no to pokazuje pewną desperację i straszną taką lęk przed utratą tej drugiej osoby, czy przed tym, że ona ciebie nie będzie lubić, czy cokolwiek tego typu. Więc nigdy się nie płaszcz, przeproś, ale nie płaszcz się, nie jakoś tam się nie uniżaj i nie samemu siebie nie ściągaj w dół. Siódma kwestia jest taka, żebyś postarał się szczerze zrozumieć drugą osobę. Jednym słowem, jeżeli rozmawiasz z tą dziewczyną i ona została przez ciebie zraniona na przykład przez coś niemiłego, co powiedziałeś, albo że w danej sytuacji coś niefajnie wyszło, to postaraj się zrozumieć tę sytuację, tak? Bo być może na przykład pewne żarty są dopuszczalne między wami w sypialni, czy gdzieś tam w domu, jak jesteście, ale już publicznie to niekoniecznie i faktycznie mogło to wyjść kiepsko. Nawet jeżeli się nie zgadzasz, to nie ma najmniejszego znaczenia. To nie ma najmniejszego znaczenia, czy ty się z nią zgadzasz, czy się nie zgadzasz w ocenie danej sytuacji. Ważne jest to, żebyś ty ją po prostu zrozumiał, tak? Że dlaczego ona tak to tak to zauważyła. Ósma kwestia jest taka, że przeprosiny powinny być proste, powinny być szczere, powinny być takie też ze skruchą, taką szczerą. Oczywiście, tak jak mówiłem, bez uniżania siebie, bez poniżania, ale powinny być szczere i powinny być proste. To nie powinno być, no, jakby ci to powiedzieć, no kurczę, bo to tak niefajnie wyszło, tak może tak trochę głupio, tak jak sobie myślę, tylko niech to będzie prosto, szczerze. Słuchaj, przepraszam za to, że tak powiedziałem. Przepraszam za to, że zachowałem się tak, jak się zachowałem. Przepraszam, nie chciałem, żebyś poczuła się lekceważona. Przepraszam za to, co zrobiłem. Prosto, jasno i konkretnie. Mężczyzna powinien być konkretny, powinien być solidny. Jak masz szczerze przeprosić, to przeproś po prostu wprost, bezpośrednio. Po prostu powiedz, przepraszam. I za co przepraszasz? Czego nie chciałeś zrobić, a jednak to zrobiłeś. Dziewiąta kwestia to napraw krzywdę, o ile oczywiście możesz, ale też nie podlizuj się. Jednym słowem, jak na przykład faktycznie coś spierniczyłeś w waszym związku, to weź dziewczynę na kolację, pójdźcie coś zjeść na mieście, napić się jakiegoś wina, tak, zjeść jakąś dobrą kolację, spędzić trochę ze sobą czas. Jednym słowem, żeby naprawić tę sytuację, ale nie żeby podlizywać się i próbować na przykład kupić sobie jej łaskę, żeby ona ci przebaczyła. Masz tu, kochanie, nie wiem, 3000, idź sobie kup coś dobrego, tak? Żeby nie było w ten sposób, tylko żeby było faktycznie twoje zaangażowanie. Z kilku powodów, no. Po pierwsze, podlizywanie się nie jest dobre praktycznie nigdy, nie jest fajną rzeczą, ale z drugiej strony też podlizując się pokazujesz pewną desperację i to, że tak naprawdę ci nie zależy. Więc napraw tę krzywdę, jeżeli coś złego zrobiłeś, co przyniosło komuś, na przykład powiedziałeś coś, gdzie jakaś plotka się pojawiła na przykład, to też powinieneś to naprawić, być może wyjaśnić z tamtą osobą, którą to dotknęła, no po prostu wziąć odpowiedzialność. Zresztą słowo odpowiedzialność jest bardzo ładne, ja je bardzo lubię, bo odpowiedzialność oznacza zdolność odpowiedzenia. Kto za to odpowiada, tak? Kto na to odpowiada. Więc jeżeli coś źle zrobiłeś, to jest to twoja odpowiedzialność. Sprawia to również, że możesz na to odpowiedzieć, bo jeżeli coś nie jest twoją odpowiedzialnością, nie bierzesz takiej odpowiedzialności na siebie, to nie jesteś w stanie odpowiedzieć, <laughs> zareagować na tę sytuację krytyczną, prawda? No więc bierz na siebie odpowiedzialność, bo wtedy możesz coś z tym faktycznie zrobić. Dziesiąta kwestia jest taka, żebyś przepraszał za czyny, które podjąłeś, za to, co robisz, a niekoniecznie za jej reakcję. Dlaczego? Dlatego, że wielu mężczyzn może mieć taką tendencję do tego, żeby no przepraszam, że doprowadziłem ciebie do łez i tak dalej, i tak dalej, czy przepraszam, że tam sprawiłem, że jest ci smutno.
Raczej za reakcję przepraszają, a nie za to, co zrobili. A to nie chodzi o to, o jej reakcję, że ona się na przykład wkurzyła, czy jej się zrobiło smutno, ale chodzi o to, co ty zrobiłeś. Bo za to jesteś w stanie przeprosić, a nie za to, że ona na przykład, no, nie masz kontroli nad tym, czy jest jej smutno, czy nie jest jej smutno, jak zareaguje. Natomiast zdecydowanie masz kontrolę nad tym, co ty zrobiłeś i twoją winą jest to, co zrobiłeś, a nie to, jak ona zareagowała. No i 11. najistotniejsza rzecz jest taka, że celem waszej całej tej interakcji, tego całego przepraszania, tej rozmowy o tej trudnej, problematycznej sytuacji jest odbudowanie relacji. To jest ważne. Nie jest ważne, żeby ona już skończyła ten temat, tak? Nie jest ważne, żeby poczuć się lepiej, żebyś ty się poczuł lepiej, tak? To też jest jakiś tam efekt uboczny, ale to nie to jest celem. Celem jest odbudowa relacji. Jeżeli zrobiłeś coś w relacji, co spierniczyło wasz związek, no to naprawa tego, odbudowanie tej relacji jest jak gdyby tutaj kluczowe. To o to chodzi przecież, a nie o coś innego. To jest najważniejsze dla was, prawda?
Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, korzystając z przycisku poniżej, i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciejmoroz.pl, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacje i szkolenia pod moim okiem. A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego.